Dzień dobry, Rasek, witam wszystkich tutaj serdecznie zebranych. Chciałem opowiedzieć o rozwarstwieniu rzeczywistości i to, w jaki sposób żyjąc obok siebie, tak naprawdę żyjemy w ogóle w całkowicie jakichś innych uniwersach, nie? I ja to obserwuję. Słuchajcie, miałem taką refleksję na ten temat ostatnio. Miałem takie super doświadczenie mistyczne, można powiedzieć. Byłem u mojej mamy w Gandawie, to jest w ogóle bardzo piękne miasto belgijskie. I kupiłem sobie jabłko, usiadłem przed sklepem na palecie i sobie jem to jabłko. Po prostu w takim stanie medytacyjnym, takim jem jabłko i chuj mnie wszystko inne obchodzi. Tylko tyle, nie? I zacząłem tak obserwować ludzi w takim pędzie, raszu takim miastowym, nie, że gdzieś tam się śpieszę i tak dalej. I sobie pomyślałem, a ja nie muszę, nie? Bo stałem się tak jakby tymczasowo, powiedzmy, bezdomny i bezrobotny i jest to taka forma wolności, że ja mogę robić co chcę i po prostu totalnie nie mam pracy i tak dalej. Siedzę sobie i jem sobie to jabłko. Nie namawiam nikogo do niczego i tak dalej. Nie mówię, rzućcie pracę, yy, stańcie się bezdomnymi, to będziecie szczęśliwi. Ale niemniej jednak tak się poczułem na maksa swobodnie po prostu z tym miejscem, gdzie jestem, nie? I tak patrzę na tych ludzi, wszystkich takich zafrasowanych i sobie myślę, ja pierdolę, to byłem ja. Dopiero co, nie? Też tak goniłem za tą marchewką cały czas. W tym pędzie takim, kurwa, napięciu, nie? Ale to nic. Siedzę dalej i przejeżdża y, samochód, taki ładny kabriolet, y, pełny arabskich y, chłopaków młodych y, i napierdalają muzę na całą dzielnię po prostu, nie? Z tego samochodu, tak żeby wszyscy słyszeli, nie? Hej, patrzcie, jedziemy autem, patrzcie na nasze auto, jakby ktoś go nie widział, to przynajmniej usłyszycie, żeby zwrócić uwagę, nie? I ja sobie pomyślałem tak, że dla nich, nie? Z ich perspektywy to jest szpan i dla nich to jest po prostu lans w tym aucie, a ja, jakbym był w środku w tym aucie, to ja bym się kurwa palił ze wstydu, że jaką my robimy wiochę. I sobie pomyślałem, jakie rozwarstwienie, nie? Kompletnie jakby ja nie rozumiem tej drogi, którą oni idą. Kompletnie nie jestem w stanie sobie tego pojąć. Nie, nie, nie jestem w stanie w tym być, nie? W jaki sposób, na jakich warunkach jest to pewnego rodzaju forma lansu, nie?
Yy, ale to jest nic, nie? To, co obserwuję, o czym chcę powiedzieć, rozmawiam z różnymi ludźmi i widzę to, w jaki sposób kreujemy rzeczywistość. Znowu się odwołuję tutaj z powrotem do tego, że to my jesteśmy kreatorami całej rzeczywistości, nie? Wszystkiego, co nas otacza, bo jakby ja słyszę od ludzi, nie? Że mówią mi, że świat jest zły, że ludzie są wstrętni, że ludzie są okrutni, okropni, nie? I tak dalej, a ja tego nie widzę. W mojej rzeczywistości tego już nie ma. Nie ma tego, bo ja widzę ludzi innymi, ja widzę ludzi cudownymi, ja widzę nawet mrok. W mroku widzę światło. Mrok jest światłem, nie ma dobra i zła, jest tylko miłość. Bo każdy ten mrok to jest nasz nauczyciel, to jest nasz, nasz skarb, dzięki któremu możemy rosnąć, nie? Więc w mojej rzeczywistości, patrząc na ludzi jako błogosławione elementy boskiej kreacji, ja nie spotykam takich ludzi. Ja w ogóle nie mam do czynienia z tak, nie mam do czynienia z takimi informacjami. Takie informacje do mnie nie płyną. Czaicie, nie? Jakby całe otoczenie kompletnie się zmienia. Ludzie, który, którymi ja się otaczam, z którymi ja rozmawiam, nie mają takich informacji. Do mnie w ogóle nie docierają takie informacje. Ja tego nie widzę. Nie ma tego jakby. Cała moja rzeczywistość jest taka, jak ja sobie ją kreuję. Jak ja ją widzę. A jeżeli człowiek widzi brud, jeżeli widzi syf, jeżeli widzi zniszczenie i tak dalej, będzie tego doświadczał cały czas. Także sami się skazujemy na rzeczywistość wedle tego, jaką ją sobie wyobrażamy, nie? Jeżeli twoja rzeczywistość jest pełna podczepów, demonów i jakichś innych rzeczy, które przejmują nad tobą kontrolę, no to właśnie taką rzeczywistość sobie kreujesz i w takiej żyjesz, nie? Jeżeli sobie kreujesz taką rzeczywistość, w której decydujesz o wszystkim i wybierasz sobie swoją ścieżkę, wybierasz być szczęśliwy, wybierasz być po prostu pełny sobą, taki jaki jestem, to taki jestem, ok? I to jest ok. I co, co chciałem jeszcze powiedzieć, tak pokrótce, nie? Mówię, że jest takie rozwarstwienie między ludźmi, że ja po prostu na przykład słuchając takiego człowieka, co on mówi o swojej rzeczywistości, że jest tak, że jest tak, że jest tak, ja nie jestem w stanie tego sobie już wyobrazić, bo ja żyję w innej rzeczywistości. Byłem w tamtej rzeczywistości i też tak uważałem, i też takie rzeczy widziałem, i też takich rzeczy doświadczałem cały czas, nie?
To nie jest tak, że ja nie doświadczam złych rzeczy, że mi się nie przydarzają jakieś kataklizmy. Tylko ja z każdego kataklizmu widzę miłość w tym sterującą i widzę sens. I dzięki temu zawsze spływają do mnie skarby, bo ja się pytam, po co ten kataklizm do mnie przyszedł, Co, czego ma mnie to nauczyć? I kiedy przychodzi ta nauka, to ja jestem wdzięczny, bo to jest moje błogosławieństwo, bo to jest moja transformacja. Więc jakby nie ma w moim świecie zła już kompletnie, nie? I co chciałem powiedzieć jeszcze takiego śmiesznego. Mam taką nauczycielkę kwantowej medycyny z Hawaii, najpotężniejsza w ogóle wiedźma, jak, jaką znam, uzdrowicielka. I ona zawsze mawia coś takiego: It's you, it's always you. Czyli jakby to, w jaki sposób widzimy ludzi, w jaki sposób się wypowiadamy o ludziach, to jest o nas. To jest tylko o nas, nie? Jeżeli ja widzę, że ludzie są błogosławieni, że ludzie są cudowni, że ludzie są światli, że ludzie dostrzegamy różne takie pozytywy w ludziach, nie? Że ktoś coś zrobił dobrze i pochwalisz tą osobę. Mówisz, ej, ale, ale robisz coś zajebiście, nie? To jest o nas samych. To jest o nas samych. My błogosławimy siebie tak naprawdę. Czujemy się błogosławieni, dlatego chcemy innych błogosławić. Nie? Więc it's always you. To jest zawsze historia o tobie. To, w jaki sposób patrzysz na ludzi, to w jaki, czego się doszukujesz, czy doszukujesz się w nich miłości? Jeżeli tak, to wypływa z twojej miłości wnętrznej. I można spojrzeć, ej, myślę tak dobrze o ludziach, dlatego, bo kurwa kocham siebie w końcu, nie? A, a drugie spektrum tego jest, nie? Na przykład posłużę się takim przykładem. Ostatnio tutaj słyszałem w kontekście jeszcze takich fake uzdrowicieli i jakichś po prostu ludzi, którzy być może czasem z poziomu nieświadomego robią czarną magię i sieją strach, myśląc czasem, że być może pomagają swoimi rzeczami, ale słyszałem, ktoś coś takiego powiedział, że ileś tam procent ludzi jest niepodłączonych, nie? Do źródła. A, a ja jestem podłączony. Ja mam informacje ze źródła, nie? I samo to jakby już świadczy o tym, że ten gość jest niepodłączony, bo informacja, która płynie ze źródła, jest taka, że my jesteśmy wszyscy zdolni do podłączenia się do źródła i jakby jesteśmy wszyscy elementem tego samego pierwiastka, więc jeżeli ktokolwiek stawia się nad kimkolwiek, To jest już rozwarstwienie. I mówiąc o tym, że ktoś jest niepodłączony albo ktoś ma jakiś taki problem, mówimy znowu o sobie, nie? Znowu mówimy o sobie. A podłączyć się może każdy. I jakby w każdej chwili. I wtedy się rozumiemy. Wtedy się rozumiemy absolutnie, bo jesteśmy podłączeni do jednego źródła. Więc yy, płynie, płynie, po prostu płynie, płynie. Wszystko. I ja widzę, że ludzi, którzy są w stanie podłączyć się do źródła tego informacyjnego, jest coraz więcej i coraz częściej, bo to też nie jest stan taki, trochę odbiegłem od tematu, ale to też nie jest stan taki jakby, że to jest cały czas albo coś. To zależy od różnych rzeczy, od diety, od tego, jakie mamy programy różne przerobione nad sobą i tak dalej, bo te wszystkie rzeczy, które w nas są, to są informacje, które zakłócają ten przepływ ze źródłem. Im bardziej człowiek pracuje nad sobą, im głębiej jest w tym, to tym mocniej jest w stanie się połączyć i wtedy razem się łączymy w tej jedności, w tym zrozumieniu po prostu akceptacji siebie nawzajem. I tak jak mówię, no jeżeli widzimy, że ludzie są jacyś tacy, no to spójrzmy kurwa na siebie, nie? A może to jestem ja, może to jest historia o mnie, nie? Ja to zauważyłem już jakiś czas temu, miałem coś takiego w sobie, że byłem oceniający, nie? Czasem, czasem nawet i czasem nawet i nadal to mam, teraz już jakby się, nie wiem, nie pamiętam dawno takich oceniających myśli, nie? Ale typu wskakiwało mi coś takiego w ogóle totalnie z dupy, że idę na przykład sobie i sobie myślę, a ta gruba, a ten to brzydki, a ten to jakiś tam, nie? Ja byłem gruby kiedyś, ja byłem gruby kiedyś. Ten zapis energetyczny czucia się ze sobą źle, jak byłem spuchnięty, myślałem o sobie, że jestem grubasem, że jestem szpetny. Ja byłem narkomanem, byłem bardzo brzyd, brzyd, brzydki, byłem okropną, miałem twarz po prostu, zmarnowaną, pełną pryszczy i tak dalej. Ja myślałem o sobie, że brzydal. I nadal gdzieś tam do dzisiaj mi świstały takie yy, wrzuty, żeby kogoś oceniać w ogóle na jakiejś takiej podstawie, nie? I ja po prostu się chlastałem po twarzy, że co ja robię, dlaczego ja w ogóle tak oceniam tych ludzi, nie? To nie są moje myśli. To nie są moje myśli. I cały czas tak myślałem, że to nie są moje myśli, to są jakieś myśli z kolektywnej świadomości, które po prostu mi wskakują i przejmują nade mną kontrolę, nie? Łatwo tak sobie pomyśleć, ale dopiero w momencie, kiedy ja wziąłem odpowiedzialność za to, że to są moje myśli, bo ja oceniam sam siebie, I to było zawsze w takich momentach, kiedy ja czułem się nie do końca dobrze ze sobą. Coś robiłem źle, nie trzymałem się swojej rutyny, jadłem źle, cokolwiek. Miałem wyrzuty sumienia do samego siebie, o cokolwiek. Miałem do czego się do siebie przyjebać. I wtedy, a ten to taki, a ten to taki. I teraz już mam tak wyczulony kompas, że za każdym razem, kiedy ja wpadnie mi jakaś oceniająca myśl kogoś, to ja sobie myślę, oho, okej, czy ja traktuję dobrze siebie ostatnio? Także to jest to. Jest to. To jest właśnie to. To, w jaki sposób myślimy o otoczeniu, o rzeczywistości, to taka ta rzeczywistość jest i to jest tylko i wyłącznie lustro nas samych. Dzięki wielkie, siemanko, miłego dnia.